Zajdziemy ci!
Stoi? Nie.
O.
Kurde.
No, ale ja...
O ja pier... Stoi? Stoi.
Jaki cham.
Ja pierdzie. Tam chyba stoi.
Aparat przewytrzeć.
Tata, jedzie! Jedź!
Nie, nie, czekaj.
Nie? Czy nie?
Chyba że go tutaj liną będziemy.
Kurde, jakiś cały.
Bo się zatrzymał, nie?
Tu się...
Bo się zatrzymał przy tym.
Czekaj, niech się kopie już.
Nie, on już siedzi.
Krzysiek, zostaw!
Dobra.
Żebyśmy dwóch tu nie zostawili.
To znaczy musiałby ojciec podjechać tutaj blisko, tego wydrzeć.
Dobra, zaraz go zawołam. Tato! Jedź już! Musimy go wyciągnąć! Faja!
Weź schowaj siekierę.
To będzie trzeba się zaraz przebrać. Dobra, jedzie patrol.
Halo?
Co?
Halo?
Dobra.
Ale...
No cześć, Kasiu, bo my jesteśmy w lesie, słuchaj, ja...
To było, jak nas ochlapałeś, to to było...
Ochlapałem was?
Skąd mostem darłeś?
No.
Co? Skąd mostem darłeś?
No wiem.
Dobra, to przyjadę, policzymy i tego, dobra. No, dobra, cześć na razie.
Chyba żeby było tu twardo w miarę.
Tak.
Dotąd.
Może jakbyś przyjechał i go wyciągnął od razu.
Do, no, tutaj może pan stanąć, jednym kołem tutaj.
Znaczy, o w tym miejscu, żeby się zatrzymać gdzieś, tu.
No.
Trzeba schować siekierę, żeby się...
Ale nawet poszedł, nie spodziewałem się, że aż tu dojedzie.
Tu jakbyś się może nie przy...
A ja tam nawet nie wiedziałem, że coś dalej jest.
A tu już ledwo, tam też mocno ściągnąłeś.
Ty się, się chyba, Krzysiek, tyś się tu zaczął zatrzymywać, nie?
No. Nie, ja gazem jechałem, tylko ja chciałem trakcję trochę złapać.
To się nie udało.
No, tutaj siadł ostry.
Trzeba całkiem tamtą stroną jechać.
No.
Jedzie.
Pokaż, pokażcie, gdzie ma stanąć.
Do tego miejsca.
Będzie fajny filmik na YouTube.
Tylko o, odsuń się, odsuń, odsuńcie się.
Ach.
O, o. Dobra, dobra, będzie.
Pięknie.
Starczy.
<laughs>
Ja bym wyciągarką, żeby wysiadać bardziej, ja bym wyciągarką go.
Co? Wyciągarką go cofnąć naszego.
Trochę do tyłu, a później jeszcze raz do przodu.
No.
Dobra.
Ja myślę, że to przejdziesz, tylko...
Przejdę, tylko muszę tamtą stroną bardziej.
Ja zobaczę, jak on tam stoi. Siedzi.
Weź zróbmy zdjęcie Mateusz.
Do mnie wyciągarką polecimy.
Nie wiem, czy jest wyciągarka, trzeba żeby wyskoczyć pewnie wyciągarkę.
Zostania tutaj.
Ładnie stoi.
Nie wiem, to
Powolutku.
Trochę mu się siadło.
No.
To, to jest świat. Odepnij ten przekle, Krzysiek, tam.
Kurde, ile wody mam w bucie.
Patrol tu by przeszedł spokojnie.
No, przejdzie, przejdzie.
Idzie? Nie idzie, czekaj, bo ja była, była cały czas włączona, czekaj.
A nie wiem, czy tutaj coś nie jest przyłączone.
Nie, nie, była włączona, widzisz, a ja wyłącz. Teraz.
Jeszcze raz.
Była włączona przez cały czas.
Ale wracamy tędy?
Tędy jedziemy dalej.
O. Ale potem jak wrócimy tędy jeszcze raz, dobra?
No może. Załącz to tam. Weźcie mi pomóżcie, tak. Masz tam jakiegoś szefa, czy go bezpośrednio zahaczyć? Ja bym zahaczył, tylko tą linę bym ściągnął. To nie, linę ściągamy.
Niech tak wisi.
To patrz tutaj. Tędy gdzieś nie przejdzie, żeby się
Ale on jakby się trzymał prawej strony, by chyba przeszedł.
To spróbujemy jeszcze z dwa razy.
Tylko jak on tu siedzi.
Ja ci to najwyżej wytnę te o. Boczku.
Fajne miejsce znaleźliśmy.
<laughs>
Tato, ciągnij linę.
Ciągnę, ciągnę. Dobra.
No haka przypinaj, nie tutaj.
Dobra.
Dobra, będzie.
Dobra. Czekaj jeszcze tu. Jeszcze, jeszcze dziesięć centymetrów. Dobra, będzie.
Stop.
Szybciej, Krzysiek. No to trochę. Dobra, idź odpalaj naszego.
Ale się usuniemy.
Jak to robimy?
Ja myślę, że on będzie odpali i do tyłu, żeby on tutaj wyjechał.
No. Ja bym jeszcze właśnie...
A ty stoisz, no. Ty odpalaj, Krzysiek.
Góry pizda.
I możemy już go lekko napiąć.
Tu dopóki, żeby tu gdzie most się następował.
Ja bym tędy go przeciął, tędy go ominął.
Tutaj.
Tu wjechał.
No i chyba potem kinetycznie.
Kurwa wziął Ciężko. Wyciął.
To wytniemy.
A próbujemy najpierw tak.
Najpierw tak. Czekaj, może ci uda przejechać jakoś.
Bo ty jakbyś całkiem lewo jechał, to by było.
No ja tu odjadę, w razie czego.
No w razie czego? Ja myślę, że jakby go cofnął, zobaczymy, bo on już tutaj darł tym mostem.
Aha.
I całkiem do przodu go trzeba będzie.
To ciągniemy.
No spróbujemy.
No dajesz do tyłu.
Dobra, jeszcze nie. Zaraz, zaraz. No, dobra. No, próbować.
Ciągać!
E, nie ciągnie.
A, bieg jest wyłączony. Co się stało?
Jak jest? To jest chyba włączony, ja na ten.
Bieg.
Nie wiem, nie spiętą ciężarkę.
Może poluzować.
Tak to wygląda?
Chyba tak. Zobaczymy zaraz.
No na luzie.
Tak, tak.
Gdzie? To jeszcze raz do końca.
Nie idzie.
Do siebie.
No, spróbuj.
<laughs> Patrol się sunie.
Musisz dać zahamować. Żeby nie strzeliła.
Nie idzie.
Nie pójdzie. Nie pójdzie, nie ma szans.
Nie ciągnij.
Idzie, idzie.
Zaraz, zaraz. Idzie, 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 idzie. Idzie, idzie, idzie.
Raz i przyszedł.
Prostuj koło, prostuj.
Dobra, stój, stój.
Co, dwa? Nie. Co robimy?
Jeszcze, jeszcze do tyłu.
Jedziemy!
Jeszcze do tyłu.
Teraz.
Nie no, może ty wstępnie obieg.
Patrol spokojnie.
Jeszcze, jeszcze. Nie, nie cofaj, tylko linę trzymam.
Czekaj, czekaj, stop.
Nie dam rady.
Patrol spokojnie przejedzie.
Zaraz, zaraz.
No patrz tutaj.
W drugą stronę trzeba.
No. To Krzysiek gdzieś tutaj zjedziesz tutaj, a my przejedziemy.
Stop, stop, może jeszcze troszkę do tyłu.
Jeszcze, dobra.
To może wiesz co?
I jeszcze raz.
Jedź tutaj.
Patrz się jedzie do przodu.
Teraz zaginęła. Wiem to, co już patrol pokazał, nie? Dobra, z powrotem.
Cofnij trochę.
Nie. Nie mam ten. Droga tylko.
Dobra. Ja, ja wyjdę, ja będę jeszcze...
Co? Niech pan trochę cofnie, a ja tutaj...
No czekaj, my jesteśmy zapięci jeszcze, nie?
No.
Ja bym jeszcze troszeczkę go cofnął.
Cof.
Jeszcze troszkę do tyłu. A, on już jedzie, dobra.
Uwaga na drzwi.
Ja...
To niech jeszcze pan sobie trochę cofnie.
Cofnij. Cofnij. Zaraz.
Tak, o, pan może cofnąć sobie spokojnie, ja panu, ja panu będę mówił. Na razie może go zabić.
O! Yy, jeszcze, zawiń, yy, do tyłu.
Co robimy?
Tutaj można spokojnie do wody cofnąć, nie?
W razie zapnij ją na ten, na, na, na druta, jak
Na przeklej będzie. Tu na druta?
No, no, jest.
Jest, dobra.
Ja panu mówię, ile to może cofnąć, jeszcze raz spróbujemy. I tu się przyjedzie górą.
Ja myślę, że tak.
Patrol spokojnie.
Ja hamulcu.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Dobra, już tu.
Jest, jest.
Jeszcze?
Jest.
Dobra, stop.
Dobra, teraz ja.
To w razie tego do tego.
Teraz jeszcze raz próbujesz?
Ja tu cofnę i chyba jeszcze raz spróbuję.
A...
To nie ma szans.
No cofaj.
Spo...
Chcę spróbować walczyć.
No właśnie, to jest fajna zabawa. Ja tam stanę chyba bardziej z przodu.
No górą będę próbował teraz.
Będziesz brał to? A masz yy, ten. Masz jeszcze dwa metry.
Ile mogę cofnąć?
Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze, jeszcze.
Daj prawo koła. Daję ci prawo.
Fajnie, fajnie, są na górę.